Cześć, jestem Magda i jestem właścicielką sklepu Beng Shop. Dzisiaj doradzę Tobie, jakie buty najlepiej wybrać na exotic. I teraz, dlaczego jestem odpowiednią osobą, żeby doradzić Ci, które buty będą najlepsze? A to dlatego, że tańczę już około dwadzieścia osiem lat, mam około tysiąc kursantek, doradzałam wielu klientkom w naszym sklepie, jakie buty dobrać i mogę Ci to doradzić z perspektywy mnie jako tancerki oraz instruktorki, która uczy dziewczyny na różnych poziomach zaawansowania. Jeśli chodzi o sandałki, to model Adore siedemset osiem, e, przeźroczyste lub te z brokatem w środku, będą fajnie trzymać kostkę, do wszystkiego pasować, wydłużać nogi i długo Tobie służyć na treningach. A jeżeli chodzi o botki, to ja polecałabym model Adore dziesięć dwadzieścia z wykończeniem welurowym, dlatego że ma zalety botków, bo super trzyma stopę, chroni palce, ale równocześnie daje Ci swobodę w ruchu. Jeżeli miałabym polecić Tobie, które buty z tych dwóch wybrać, to poleciłabym sandałki. Jeżeli nie wiesz, jakie buty dobrać lub masz jeszcze pytania, spokojnie możesz do nas napisać, a my Ci doradzimy.